Weźcie przeto moje słowo do serca i duszy swojej. Jest to fragment z Księgi Powtórzonego Prawa i jest to słowo, które wprowadza nas w Wielki Post jako wspólnotę. Ufamy, że Pan tym słowem nas zaprasza do tego, żeby się dzielić jako wspólnota i umacniać konkretnym słowem konkretnych ludzi, którzy chcieli się podzielić tym, co Pan zmienił w ich życiu poprzez konkretny fragment ze Słowa Bożego. Chcę Cię serdecznie zaprosić do odsłuchiwania filmików, które się pojawią w każdy piątek na kanale naszej wspólnoty. I łączmy się jako Kościół, jako, jako jedna wspólnota i chciejmy w tym, w tym słowie wzrastać i odnajdywać to, co Pan chce powiedzieć do Ciebie i do mnie osobiście.